Bzy, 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 ajaj, o rety! Miś nam zepsuł ul niestety. Kto nam w biedzie dopomoże, słodki plaster dostać może.
Co ja widzę? Znów miś łakomczyk wielką krzywdę uczynił i pszczółkom barć zniszczył. Na robocie tej się znam, zaraz barć naprawię sam. Raz, dwa, trzy, pięć i sześć. Dziupla już gotowa jest.
Za twą pomoc dziś, szewczyku, masz tu słodki miód w słoiku.
Pszczółka może gdzieś za kotarą jest ten miód.
Bzy, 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 my jesteśmy pszczółki trzy. Bzu, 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 nazbieramy miodu bzu.
Jestem pszczela królowa. Dziękujemy ci, dobry człowieku. Jak będziesz kiedy w potrzebie, to przyjdziemy ci z pomocą.